W tegorocznym Global Risk Report możemy wyróżnić takie trzy grupy ryzyk. To są ryzyka środowiskowe, ryzyka technologiczne związane z zagadnieniami regulacyjnymi na rynku cybernetycznym, z ryzykami związanymi z awariami systemów cybernetycznych, z ryzykami związanymi z nierównowagą w świecie cyfrowym. No i ostatnia grupa to jest grupa związana z tą naszą rzeczywistością, która dominowała w ciągu ostatniego roku, czyli chorobami zakaźnymi i ryzykami pandemicznymi.
Obserwujemy zwiększone zainteresowanie polisami cyber naszych klientów. Po pierwsze dotyczy to tych klientów, którzy już mają uplasowane polisy cyber i w takim wypadku oni decydowali się na zakup polis nadwyżkowych. Przede wszystkim dotyczyło to tej grupy klientów, których operacje mocno urosły w wyniku pandemii, a po drugie dotyczyło tych klientów, których biznes jest mocno internetowy. Niemniej jednak wszyscy nasi klienci deklarowali, że w związku z przejściem na tryb pracy zdalnej tych ryzyk związanych z obszarem cyber mocno się obawiają. Zresztą tutaj przychodzą nam z pomocą dane od ubezpieczycieli. Aż 80% wszystkich ataków ransomware dotyczyło pracowników pracujących właśnie w trybie home office.
Respondenci tegorocznego Global Risk Report w obszarze ryzyk średnioterminowych, czyli w horyzoncie 3 do 5 lat, wskazują głównie na ryzyka ekonomiczne, o charakterze ekonomicznym. Wśród tych ryzyk możemy wyróżnić takie zdarzenia jak kryzys fiskalny, kryzys zadłużeniowy, kryzys związany z wyceną aktywów przedsiębiorstw.
Programy wsparcia rządowego dla rynku ubezpieczeń należności handlowych są wręcz niezbędne. Trudno oczekiwać, że w sytuacji takiej jak mieliśmy w roku 2020 związanej z pandemią COVID-19, rynek ten poradzi sobie sam w takiej sytuacji. Program wsparcia rządowego niestety w 2020 roku nie wszedł w życie. Rozmowy z rządem koordynowane przez PIU były rozpoczęte już w kwietniu. Natomiast nie zakończyły się sukcesem z uwagi na to, że sytuacja w polskiej gospodarce, a także globalnej nie była aż tak zła, jak to prognoza pierwotnie wskazywało. Ale nawet sam fakt rozpoczęcia tych rozmów pozwolił na uniknięcie masowych redukcji limitów, do których część ubezpieczycieli się przygotowywała już w maju, na przełomie kwietnia i maja, w momencie kiedy te prognozy, które były dostępne wszystkim, pokazywały bardzo, bardzo nieciekawe wyniki gospodarki za pełny rok 2020.